W świecie nastawionym na jak najlepsze efekty trzeba często mierzyć jakość produktów i wydolność pracowników. Ważne jest także, aby badać opinie na różny temat, dlatego często jesteśmy proszeni o ocenę pewnych osób, produktów czy miejsc. Głos ten wielu bierze pod uwagę. Jeśli opinie są prawdziwe, rzeczywiście pomaga to w dokonaniu dobrego wyboru z szerokiej oferty, którą jesteśmy zasypywani. Ale skąd wiadomo, czy to prawda? Jezus chce uzyskać od swoich uczniów informację zwrotną. Pyta, za kogo uważają mnie tłumy? I chociaż wie, co robić, to jednak chce zweryfikować swoje dotychczasowe dokonania. Apostołowie szybko udzielają odpowiedzi. Ludzie widzą w Jezusie jednego z Bożych posłańców, charakteryzującego się surowym stylem życia, odwagą w mówieniu prawdy, dokonującego wielkich dzieł w imieniu Boga. Nie dostrzegają jednak tej całkowitej nowości, którą przynosi Jezus na świat. Dlatego drugie pytanie jest adresowane do nich osobiście. Odpowiedź Piotra za Mesjasza Bożego werbalnie jest odpowiedzią właściwą. Chodzi jeszcze tylko o rozumienie słowa Mesjasz. Apostołowie i w ogóle Żydzi mieli wyobrażenie Mesjasza politycznego, który wyzwoli Izraela z okupacji rzymskiej. Jezus przyszedł, aby wyzwolić wszystkich z niewoli grzechu. Aby mogli to zrozumieć i przynajmniej rozpocząć zmieniać swoje myślenie, zapowiada swoją przyszłość, to, co się stanie z Mesjaszem. I to nie jest wizja, która mogłaby zachwycić uczniów. Chrystus będzie cierpiał, będzie odrzucony przez najważniejsze autorytety religijne ówczesnego czasu. Zostanie zabity i zmartwychwstanie po 3 dniach.
Niezbyt zachęcająca wizja. Warto dzisiaj zatrzymać się nad naszą wizją Boga i prawdziwym obrazem Boga, bo chyba w wielu przypadkach one nie są spójne, a czasami całkowicie ze sobą rozbieżne. Jezus swoim cierpieniem zmienił postrzeganie krzyża, który nigdy lekki nie będzie, ale który ma zbawczy wymiar. A ilu jest takich, którzy Bogu przypisują to, że cierpią, obwiniają Go o wszelkie zło na świecie, wyrzucają, że nie reaguje na grzech. Chrystus był odrzucony, wzgardzony, niezrozumiany i każdy jego uczeń powinien mieć świadomość, że prędzej czy później jego też to spotka. Wszak Jezus powiedział: będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Mesjasz musiał umrzeć i każdego z nas to czeka. I nieważna jest w tym momencie ilość lat, ale to, czy śmierć będzie dla nas zwycięstwem i wieczną radością, czy skazaniem na wieczne potępienie. Bóg jest miłością. Kocha każde swoje dziecko jak nikt na ziemi, ale nie odbierze od nas cierpienia, odrzucenia i śmierci. Nie odbierze nam także wolności, z której, gdy się źle korzysta, jest tak wiele grzechów i zła. On po to to wszystko przeżył, aby nas umocnić na drodze odkrywania prawdy i prawdziwego obrazu Boga.